Cześć! W dzisiejszym odcinku sprawdzimy nocleg na zamku. Pojechaliśmy do Rzucewa, gdzie spędziliśmy noc w apartamencie.
Klimaty, ja myślałam, takie rycerskie.
Jakie atrakcje czekają Was na miejscu, jak wypadnie room service i jak wygląda śniadanie oraz ile trzeba zapłacić za taki nocleg? Odpowiedź jak zawsze w odcinku. Zaczynamy! Dzień dobry moi drodzy, jak wiecie z zajawki jesteśmy na zamku w Rzucewie. Pokażemy Wam e, dzisiaj tutaj apartament. Wynajęliśmy na jedną noc, będziemy testować jedzonko i różne rzeczy.
Tak, apartament, który wynajęliśmy, jest jeden z najlepszych, tak?
Tak, jeden z najlepszych. To cena oczywiście pokażemy Wam na końcu. Co ważne, zamek jest tuż przy, tuż przy morzu, więc naprawdę okolica jest super. W szczególności chyba na wakacje, nie? Żeby tu przyjechać.
Totalnie mamy wspaniałą pogodę, więc na pewno pokażemy Wam z lotu ptaka, jak wygląda ten zamek oraz pokażemy Wam morze, oczywiście restaurację, ale może zacznijmy od salonu. Ostatnio w Mielnie zaczynał Michał, jeśli nie widzieliście odcinka, to koniecznie zobaczcie, gdzieś jest tu. A teraz zacznę ja i zapraszam Was w nasze włości. Mamy ogromną szafę na samym początku. Oczywiście przebitki już ograliśmy, teraz się rozłożyliśmy. Na pewno ogromne wrażenie robią meble i detale, bo one, pierwsze co się rzuca, to po prostu to, że te meble wyglądają naprawdę niesamowicie i widać, że to jest ręczna robota. Jeśli chodzi o salon, to mamy tutaj kanapę, mamy oczywiście telewizor i to jest jedyny nowoczesny, yy, współczesny yy, taki punkcik.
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 <laughs> Ale jest jeszcze telewizor za drzwiami sypialni. Tak, są dwa.
Tak, mamy dwa telewizory, żeby nie było, ponieważ to jest pierwsza część naszego apartamentu i mamy oczywiście tutaj, y, możemy sobie odpocząć, mamy kanapę, mamy stolik, jakbyśmy chcieli popracować i oczywiście mamy łazienkę.
To są dwa w sumie.
I ta łazienka to jest jakieś mistrzostwo świata. Ona jest przepiękna. No jest y, bogactwo, y, jest, jest czuć pieniądz tutaj w tej łazience.
Bogactwo. Czuć pieniądz. Czuć pieniądz. Detale. Na mnie detale. To zrobiło wrażenie.
Och, tak, detale, detale robią wrażenie. Mamy ogromny obraz Jana trzeciego Sobieskiego i przepiękny widok za oknem, ponieważ ten zamek jest naprawdę pięknie położony. O, przepiękny żyrandol, wszystko właśnie w takim starym stylu. I ja jak tutaj yy, wlazłam, to pierwsze co powiedziałam, co pomyślałam sobie, to że mogę być księżniczką, <laughs> bo, bo jest przepięknie. I przejdźmy może do sypialni.
A więc sypialnia, moi drodzy, która jest ogromna. Zresztą widzicie, bo zrobiłem takie ujęcie, żeby tutaj się obkręcić i pokazać wam, ile tu jest miejsca. Naprawdę można było tutaj niejedną imprezę zorganizować. No i co, standard. Mamy szafę, mamy toaletkę, duże łóżko, standardowo są ręczniki, są szlafroki, jest telewizor tutaj za drzwiami z taką małą komodą. Później sprawdzimy, jakie kanały i co i tak dalej, bo zawsze to pokazujemy. No i co? Mamy jeszcze takie miejsce z ławą, dwa fotele, też przepiękny widok, bo są fajne okna. Jedyny minus, jaki ja zauważyłem, to jest tu dość ciepło, słuchajcie.
Tak.
I mamy godzinę siedemnastą, E, słońce wpada tutaj i tutaj nie ma nigdzie klimy, więc taki minus to można powiedzieć, że można się tutaj zagotować, nie? W tym pokoju, ja już tak czuję, nie?
Tak. Zobaczymy, jak będzie nocka, no. Ale ja zauważyłam dwie rzeczy, muszę je pokazać.
Dokładnie.
Słuchajcie, pierwsza z nich to te drzwi. Ja byłam święcie przekonana, że tu jest łazienka i ja je...
A, że jest druga łazienka. To nie.
Tak, że jest druga łazienka, a tu nie, tu są jakieś...
To jest do drugiego pokoju, bo jeśli na przykład wynajmujecie dwa apartamenty, to w niektórych hotelach jest tak, że są drzwi i można wtedy sobie te dwa pokoje połączyć ze sobą. Zakładam, że tak jest tutaj.
Tak, dlatego może to zakluczmy, żeby nikt nam tutaj z drugiego apartamentu...
Tak jest. Z tamtej, z tamtej strony Państwo też pewnie mają klucze, więc tak.
Tak. I jeszcze zauważyłam w tej szafie, to też było śmieszne, zastanawiałam się, czy w ogóle można ją otworzyć i zobaczyłam, jakie są cute wieszaki. Ja mówię, no księżniczka po prostu.
O, fajne, fajne, fajne.
No, bardzo, bardzo są...
Fajny motyw. Dużo jest właśnie takich motywów właśnie, żeby było czuć, że to jest zamek, że to ma właśnie taki fajny klimat. No na mnie robią e, wrażenie te detale, te wszystkie żłobienia i te wszystkie wzory na tych meblach, łazienka, te, te wszystkie złote elementy. No i tutaj ja, kurczę, naprawdę wszystko się tak ładnie świeci. Ja nie wiem, czy to w ogóle widać na materiale, ale jest tak ładnie to wykonane.
Też się zastanawiam. No
Jest czysto, nie?
tak, właśnie chciałam to powiedzieć, że jest bardzo czysto i w ogóle też śmiesznie, bo nie widać żadnych, wiecie, szukam minusów tutaj, że na przykład, nie wiem, tapeta gdzieś odchodzi, albo, nie wiem, jest brudny dywan, albo gdzieś jakieś nadpalenia od papierosów, nie wiem, szukam czegokolwiek, nie ma nic.
Jest czysto. Tak. Nie, nie, na razie nie, na razie żeśmy nie, nie, nie zwrócili uwagi, jesteśmy tutaj już czterdzieści minut i na razie jest spokój. Będziemy widzieć, to będziemy informować dalej.
Oczywiście.
No już tutaj nasz książę mały śpi e, z nami.
Książę.
E, także widzicie przebitki, jeszcze jak łóżko było e, pościelone, czyste i ręczniki oczywiście, mówiłem, ręczniki, szlafroki. No i co, słuchajcie, przyjdziemy się tutaj na spacer, żeby pokazać wam okolice, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Można zamówić do pokoju za dodatkową opłatą room service, ale my zejdziemy na dół do restauracji. Pani powiedziała, żebyśmy zeszli, bo jest bardzo ładna, bardzo blisko.
Bo jest bardzo ładnie podobno.
Zresztą w ogóle teraz też widzicie przebitki jakby tych korytarzy i tutaj tej recepcji i tego wejścia. Naprawdę jest klimatyczny ten zamek i fajnie cieszymy się. Coś innego, więc jak macie pomysły na ciekawe noclegi, to podsyłajcie. Wydaje mi się, że ten odcinek fajnie się różni od tego w Mielnie.
Tak, no zdecydowanie, oczywiście.
Więc, więc podsyłajcie, jakie fajne noclegi możemy jeszcze zrobić. No i co, idziemy na spacer. Wyszliśmy sobie na spacer tutaj po okolicy i co zrobiła Klaudia? <laughs> Pierwsza rzecz, dotknęła ogrodzenia przy koniach, a jest pod prądem. Ale żałuję, że tego nie nagrałem.
<laughs> Ja też żałuję, że tego nie nagrałeś.
Ale nie, mocno cię kopnęło?
Ale nie, nie, bo to jest tak właśnie, żeby odstraszyć.
Nie, delikatnie. O, no.
Ja pamiętam, że my Ja, moja mama jest, pochodzi ze wsi i zawsze jeździliśmy do babci i pamiętam, że były takie po prostu druty, a teraz to są takie tasiemki. W życiu bym nie pomyślała, że to jest ogrodzenie pod, pod napięciem.
Tak. Tak, ustawiam się jakoś, bo słońce jest tak, że prawie nie widzę was. No ale ogólnie chcieliśmy powiedzieć, że bardzo fajnie tutaj jest wokół tego zamku, bo jest piękny ogród, jest sala weselna, taka na zewnątrz, taki namiot, więc widać, że oni tutaj też wynajmują na pewno na wesela.
Tak.
No i jest stadnina koni, więc można sobie na konikach pojeździć.
No i przede wszystkim morze. Jest zejście do, do morza i jest pełno zieleni, więc mamy przepiękną pogodę, naprawdę nam się udało, bo myślę, że jak nie ma pogody, to nie robi aż takiego wrażenia, ale i tak warto przyjechać, e, zwłaszcza na jakiś znowu romantyczny, romantyczny weekend albo w ogóle, żeby sobie po prostu pobyć i nawdychać się jodu.
Tak. No jakiś taki weekendzik, nie? Albo dzień. My pójdziemy chyba do restauracji albo weźmiemy room service. Zobaczymy, jak młody, czy nam pozwoli zjeść w restauracji, czy będziemy musieli wziąć jedzenie do pokoju. A na razie jesteśmy na spacerku i jest bardzo przyjemnie. No super. I w ogóle to patio tutaj tej restauracji, no sztos.
Bardziej myśleliśmy, że to będzie takie klimaty, ja myślałam, takie rycerskie, a tutaj nie, tutaj jest, jest fajnie.
Tak. Jest fajnie, jest fajnie, jest fajnie. Jeśli chodzi o parking, jest darmowy, więc można tutaj śmiało wjechać, zostawić samochód, nie musicie się akurat o tą kwestię martwić. Ma, mar, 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 martwić, dobrze powiedziałem.
Martwić, dobrze.
Dobra, to co, widzimy się na kolacji.
Chyba tak.
Idziemy na kolację.
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
Room service, moi drodzy. Na recepcji dostaliśmy informację, że powinniśmy za ten room service zapłacić, ale na rachunku tego nie ma, moi drodzy. Mamy tylko wyszczególnione wszystkie pozycje i nie ma żadnej opłaty serwisowej za mm, dostarczenie posiłku do e, pokoju.
W pokoju.
Więc e, super, <laughs> nie wiem, czy to była jakaś omyłka, czy, czy o co chodzi, ale zamówiliśmy sobie żurek dwa razy, zamówiliśmy sobie pierogi z kaczką, były też pierogi z, ukraińskie z musem jakimś cytrynowym, ale ich nie było.
Cytrynowym, ale nie było niestety. Dzisiaj tylko jeden rodzaj pierogów.
Także zamiast drugich, drugiej porcji pierogów dla któregoś z nas zamówiliśmy szarlotkę, no bo czemu nie? I ta szarlotka niestety już się rozpuszcza, dopiero co przyszła do naszego pokoju, no ale niestety już lody się rozpuszczają, tylko że no nie będę zaczynać od szarlotki, muszę zacząć od żurku, który wygląda przepięknie. Ja uwielbiam żurek w chlebie, ja w ogóle lubię żurek i ostatnimi czasy my bardzo często zamawiamy żurek, jak jesteśmy gdzieś w jakiś tu.
Tak, jesteśmy nawet sami bez nagrywania to... Chociaż nie wiem, czy był żurek w chlebie u nas na jakimś odcinku. Chyba nie!
Był, na pewno.
A mi się wydaje, że nie.
Albo my tak właśnie zamawiamy, jak jesteśmy prywatnie.
Tak, możesz powiedzieć, ile kosztuje, bo...
Żurek, już wam mówię, żurek, moi drodzy, kosztuje trzydzieści dwa złote za sztukę. Ale on jest w chlebie, więc za porcję.
Za porcję. <laughs> Chociaż za sztukę, bo to w chlebie.
Tak, w sumie. Więc Czy dużo, czy mało? No i teraz już jest tak drogo wszędzie, że wiecie co?
A już nie, to jest, piszcie w komentarzach, my już się nie wypowiadamy, bo...
Tak. A co to jest? To ziemniak. Taki duży?
So big.
Taki duży ziemniak?
Ja myślałem, że... E, o, jajko.
Ja myślałam, że jajko. Ale jajeczko...
A ja myślałem, że kiełbasa tak dziwnie wyglądająca, się przestraszyłem.
Nie, to taka wielki, wielki yy, kawałek ziemnioka.
Wezmę z tej strony, bo tu jest ładne światło, będzie widać. Możesz...
Dobra, to jeszcze wyciągnę wam go jeszcze raz. Czekajcie, tego ziemnioka, patrzcie.
O, okej. To jest ziemia?
Czy to jest jajko? Nie, to jajko jest. Ale nie, czekajcie, w ogóle zacznijmy od tego.
Aj. No dawaj, ugryź.
Muszę... Grzyb.
Okej. No to jesteśmy.
Marynowany taki trochę chyba. Albo ten żurek jest taki kwaśny, czekajcie.
Mm.
To jest dobry żurek. Mm, taki bardzo kwaśny. Yy, I taki czuć, że to jest taki żur, jaki robi babcia. Kumacie, o co chodzi?
Okej.
Oj, pyszne.
Ja też mam taki żurek, słuchajcie, i nie mogę się doczekać, bo już mi ślinka cieknie.
Tak, to już, już daję Michałowi zjeść. Nie, no patrzcie, jak on wygląda. Jest bardzo bogaty. No to teraz słuchajcie, trzydzieści dwa złote moim zdaniem za żurek w chlebie, gdzie jeszcze chlebem się, że tak powiem, dopchacie, to nie jest dużo. To jest naprawdę dobra cena.
Właśnie, mogę tu, mam w pokoju, więc mogę jeść go legalnie, nie będzie się na mnie dziwnie patrzył.
Nie? Także super.
<laughs> Kurde, nie byłbym sobą. Muszę zacząć od chleba.
A, właśnie, to jest taka beka. W ogóle ja chciałam powiedzieć, że ci, którzy nas obserwują, to wiedzą, że ja lubiłam chleb, jak byłam w ciąży, a już mi przeszło.
Naprawdę?
Tak, już nie muszę jeść.
No to już nie lubisz słodkiego tak bardzo jak w ciąży.
Tak, tak, więc to szybko przechodzi, te zachcianki.
Mm, chleb super. O, na pewno zjem ten daszek.
Oj, ale ja chciałam powiedzieć, że patrzcie, jaki on jest pięknie spieczony. Bardzo, bardzo ładny jest ten daszek.
Tak.
No, dawaj, taste check. <laughs> Ciepły.
Gorące. Nie mówiłaś, że będzie gorące.
No jak nie, mówiłam na filmie.
Tak?
No.
No nie, w ogóle jakoś nie zarejestrowałem tego, że będzie aż tak ciepło. Myślałem, że stoi troszkę i nie będzie tak.
Właśnie, ja też, ale jest okrutnie wrzący.
Mm, mm.
To jest dobry żurek, co?
Jest dobry. Miałem tak ochotę na żurek. Nie pamiętam, kiedy jadłem. Naprawdę.
Ja też nie.
My ostatnio jedliśmy chyba zimą.
No gdzie?
Tak. Mówię ci, kiedy jadłaś żurek? Ja nie pamiętam.
Ej, <laughs> czy my w Mielnie nie jedliśmy żurka? <laughs> Kochani, czyli tydzień temu jadłam żurek.
W Mielnie, ale to ty jadłaś.
Tak, ja jadłam, a ty nie pamiętam.
Ja dojadłem pizzę.
Ty jadłeś pizzę.
Właśnie.
Jest dobry, co? I w ogóle żurek w chlebie jest super, bo zawsze możecie wyskrobać sobie ten, ten chlebuś.
Jest dobry. Tak.
I to jest super.
Tak. Zapomniałem o tym. Można właśnie tak.
Go tak, o tak, to jest pyszne.
Uuu. I wtedy zostaje chleb dziesięć na dziesięć. Pierogi z kaczką, moi drodzy, czterdzieści pięć złotych za taką porcję. siedem pierogów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
No patrz, co jest?
osiem dostaliśmy, a było w karcie siedem.
No jakoś nas chyba lubią.
Jakoś nas chyba lubią. Dobra. Tak wyglądają po przekrojeniu. Jest to jakaś cebula.
Ładnie.
Jest jakiś taki sos. Kolor jest taki zielonkawy, widać?
E, tak, to jest pewnie jakaś oliwa, widzę. E, jest na pewno cebula karmelizowana, ale wydaje mi się, że będą suche, nie wiem czemu.
Mhm.
Są suche?
Są. I powiem ci, że czekam na ten smak kaczki. Smakują jak pierogi z mięsem.
Takie zwykłe. Kurczę, jestem trochę rozczarowany. Napaliłem się na te pierogi, a żurek dużo lepszy. W ogóle pierogi nie mają podjazdu do żurku.
O proszę.
Takie pięć na dziesięć, powiem ci. Nie są złe, ale faktycznie są suche. Może więcej tego sosu tutaj jest. Kurczę, nie czuję smaku tej kaczki.
I chyba brakuje trochę żurawiny, nie? Jakoś te pierogi z kaczką zawsze są serwowane z żurawiną i jakiegoś sosu mi brakuje.
Tak, jako, chyba tak, tak. Czegoś tutaj brakuje. No tak się, to danie mm, nie jest rewelacyjne, jest spoko, ale żurek wymiótł.
Mm, cebulka bardzo dobra. Ale widać, one są takie bardzo napakowane, ale czy...
No z kosztu. Ja jestem bardzo ciekawy, czy będziesz miała podobne zdanie.
Mm, no czuć tą kaczkę.
Ja nie czuję.
O!
O, przerwa na dziecko techniczna.
Przerwa na dziecko. Nie, Michał ma rację, takie mechme, ale cebula dobra.
Tak, ale ty lubisz cebulę <laughs> w każdej postaci.
<laughs> Ja lubię cebulę. Tak. Tak jak wspominaliśmy, wzięliśmy tą szarlotkę tylko dlatego, ponieważ nie było pierogów ruskich i były tylko w ogóle i wyłącznie pierogi e, z kaczką, ale jeszcze co ciekawe, jeśli chodzi o dania, które były dostępne w menu, to były policzki, polędwica, wszystko takie bardzo mięsne i my totalnie nie mieliśmy ochoty na takie ciężkie, wiecie, że tłuczone ziemnioki, mięcho i kapucha. Mieliśmy ochotę na coś takiego lżejszego, ponieważ jest bardzo ciepło.
Tak, i ceny też były takie.
Ceny sześćdziesiąt w górę za, za, za porcję. Na przykład policzki wołowe kosztowały, zastanawialiśmy się nad nim, ale kosztowały osiemdziesiąt siedem złotych, więc mówię, no może przeżyjemy bez policzków. Dlatego wzięliśmy szarlotkę. Szarlotka kosztowała, zerkniesz ile, bo masz rachunek pod sobą?
Yy, tak, dwadzieścia sześć złotych.
dwadzieścia sześć złotych. Próbuję. Ciach, wbijamy się w szarlotę. Bardzo ładnie wygląda. Fajnie, że są taki musik jest zrobiony z jabłek, a nie takie duże kawałki, bo ja nie lubię, jak są kawałki. Mmm, cieplutka. Bardzo dobra szarlotka. Jeszcze zobaczę lody, które nie są już lodami.
Ale też można było zamówić po kolei, czyli można było sobie tak zamówić do pokoju, żeby najpierw przyszedł żurek, potem drugie danie i potem deser. A my powiedzieliśmy pani, że chcemy wszystko naraz. Może troszkę nasz błąd.
Słuchajcie, ta bita.
No ja w ogóle chciałem powiedzieć, że ja się dziwię, bo ja bym zaczął od bitej śmietany.
O matko, to jest beka. Ta bita to jest bita śmietana, która przypomina tą, która jest w eklerkach w Arkadii. Jeśli nie widzieliście odcinka z tego, gdzie zjeść w Gdyni, to koniecznie zobaczcie, bo tam mieliśmy najlepsze eklerki i ta bita śmietana smakuje prawie że identycznie jak ten mus, który jest w tym eklerku.
W Gdyni.
Będziesz zachwycony. Dobrze, że są dwie kubki, to jedna jest moja, druga jest twoja, więc ja wyjadam tą.
Hmm.
Bardzo smaczne. Żurek i szarlotka wybitne. Pierogi, pała.
Powiem wam ciekawostkę. Byliśmy w tej restauracji, ja mówię do Klaudii, zamawiamy żurek i pierogi. I Klaudia, no nie, po co pierogi? Żurek wystarczy, wykładaliśmy tylko śniadanie. Klaudia zapomina ostatnio o jedzeniu. Nie wiem, co się z nią dzieje, słuchajcie.
Tak, no niestety. Ja myślę, że młody po prostu. Ja pamiętam o tym, żeby młodego nakarmić, a nie siebie.
Tak, Klaudia pamięta o dziecku, coś ona zapomina, słuchajcie. Już drugi film się to przewija, że zapominamy o jedzeniu, zapominamy o sobie, a nagrywamy o jedzeniu.
Tak. Cały czas.
Jak to jest możliwe, słuchajcie? Miałaś rację. Jest przepyszna, ja taką lubię, ale ja bym nie powiedział, że ona jest taka sama jak z tych eklerków.
Nie?
Mm. Jak z tych torebek takich, co samemu sobie zmiksujesz W domu.
Co ty mówisz? Że Śnieżka?
Poważnie. Że, o, Śnieżka, tak dokładnie, zapomniałem nazwę. Mhm.
<laughs> Co ty mówisz? Dobra.
Śmie- Śnieżka sto procent. Przyznam się do czegoś, że kiedyś w ogóle jako dziecko nienawidziłem szarlotki.
Ja też. Co to za deser, który jest kwaśny, nie?
Właśnie. Ale jest dobra. Jest dobra, taka ciepła, fajna.
Ej, czy to świadczy o tym, że się starzejemy, że doceniamy szarlotkę? Powinniśmy do tego wziąć jeszcze herbatkę i byłoby super, nie?
Dokładnie. Dla mnie najlepszy z tych trzech to ten żurek. Ale szarlotka na drugim, pierogi na ostatnim, ale ty dałaś im pałę.
Tak. Znaczy, no one są, no, ańca.
Jedynkę, w sensie Einza.
Aha.
Jak mówił mój nauczyciel od niemieckiego. Eins. Pozdrawiam. <laughs> Nie, ja bym nie dał pałę. Ja bym dał takie cztery, pięć na dziesięć, no.
A. Dobra.
Okej.
Okej.
No, generalnie nie wypada źle to jedzenie, nie?
To co? Nie, aż tak nie.
A, no to właśnie, bo zapomniałem. Dosta- Widzicie teraz przebitkę. Dostaliśmy wiatrak, bo byłem na recepcji i pani powiedziała, że jak najbardziej. Cichy, bardzo spoko chodzi, także super. Zrobiło się tutaj chłodniej. I widzicie teraz przebitkę z, z atrakcji, jakie tutaj są, bo jest sauna, słuchajcie, można wypożyczyć kajak, jest bilard i co tam wszystko jest wypisane, widzicie, jest opcja, można sobie masaż zamówić i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest dostępne. Część rzeczy jest w gratisie, możecie korzystać w ramach pobytu, a za dodatkowe udogodnienia trzeba zapłacić. No i co? Widzimy się rano.
Dzień dobry, moi drodzy, witam się z wami tylko ja, ponieważ takiej sytuacji chyba jeszcze nigdy nie mieliśmy na odcinku, a jeśli mieliśmy, to nam <laughs> przypomnijcie, ponieważ Michał się bardzo, bardzo źle czuje. E, całą noc wymiotował, więc zostawiam go tutaj, Remek jest nakarmiony, ogarnięty, Michał będzie odpoczywał, a ja pójdę nagrać wam śniadanie, więc chodźcie ze mną sami i zobaczymy, co na tym śniadaniu e, można zjeść fajnego, bo Michał nie przełknie nic, biedaczek, także idźmy.
Moi drodzy, nagrywamy podsumowanie do Was z domu. Minęło parę dni, ja Was strasznie przepraszam, ale totalnie mnie rozłożyło. Przed wyjazdem Klaudia miała jelitówkę parę dni yy, i myśleliśmy, że mnie nie dopadło. A dopadło mnie w najgorszym możliwym momencie, czyli w hotelu yy, pierwszej nocy. Także no dla mnie niestety te wrażenia <laughs> po nocy były średnie, no ale Klaudia była na śniadaniu i może Wam powiedzieć, bo ponoć było mega.
Bardzo ładnie było. Teraz widzicie przebitki. Jeśli chodzi o samo śniadanie, to ono było takie jak wszędzie. I też smakowo nie było jakoś wybitne, ale restauracja była przepiękna i przepiękny był przede wszystkim taras. Powiem wam, że idealna pogoda, idealny widok na morze, do tego śniadanko i miałam takie, że jadłam sama i mówię, Boże, jak mi smutno, że muszę jeść sama, ale no, dla tego widoku warto wybrać się tam na śniadanie, naprawdę, było przepięknie. A jeśli chodzi o jedzenie, to takie zwykłe, standardowe. Nie, ale też żeby nie było, że niedobre, nie?
Standardowe, tak.
Nie, nie, bardzo dobre. Tylko nic nadzwyczajnego, bo były też na przykład piękne śniadania w Puro, w hotelu.
Tak, jak byliśmy?
Jeśli nie widzieliście odcinka, to koniecznie sobie zerknijcie, bo tam było tak wykwintnie i bardzo dużo tego. A tutaj było tak normalnie, ale za to widok, słuchajcie, petarda.
Tak, i śniadanie macie w cenie ym, pokoju.
Także tak, w cenie pokoju. Więc młody tam gaworzy. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o, o ten odcinek. Na plus na pewno darmowy parking, sama lokalizacja, no bo to jest przepiękne miejsce na to, żeby spędzić właśnie jakiś romantyczny wieczór, nie?
Dokładnie, także bardzo na plus. Cena dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych, sporo, znowu sporo. Mamy wrażenie, że te standardy cenowe, jeśli chodzi o hotele, to po prostu już sięgają po prostu tysiąca złotych i ponad tysiąc złotych to już taki robi się standard, jak chce się gdzieś w jakimś ciekawym, fajnym miejscu spędzić czas.
Tak, w ładnym, ekskluzywnym i żeby było fajnie i przyjemnie, no.
Dokładnie, bo też wybieramy, to też był, żeby była jasność, to nie był pokój standardowy, tylko to był pokój tam taki w wersji troszkę podwyższonej.
No.
Także słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, jakie jeszcze fajne miejsca w Polsce odwiedzić, bo chcieliśmy właśnie, chcemy tą serię kontynuować u nas na kanale, bo bardzo fajnie jest przez was przyjęta. No i co, widzimy się w kolejnych materiałach. Jeśli jesteście nowi, pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku, żeby nie ominął was żaden odcinek. No i do zobaczenia albo w podróży.
Albo w restauracji. Cześć.
Cześć!